Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 20 września 2025. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chce Wam przekazać w tym dniu. Pustelnik. Król Mieczy i Cesarz. Uf. Na spodzie pięć mieczy. Taką też energię czuję tutaj, że to są trzy osoby, z którymi mógł być wcześniej jakiś konflikt. Między nimi mogło dojść do jakiegoś konfliktu. Mam wrażenie, że między tym pustelnikiem i tym cesarzem i pomiędzy nimi jest ten król mieczy, który dzisiaj będzie coś wyjaśniał. Który rozwieje wszelkiego rodzaju wątpliwości, który powie, na czym sprawa stoi, który wyda na przykład sprawiedliwy wyrok, ponieważ był tutaj jakiś konflikt w pięciu mieczach. To nie jest dobra energia. W niej poraniona zostaje jedna osoba, a druga odchodzi po prostu z wygraną, ale to jest wygrana taka jakby, można powiedzieć, po trupach. Że nie kontrolujemy tego, co mówimy. Padają słowa, których się nie da odwrócić. I teraz może nastąpić jakiś, może nawet dojść do ugody, chociaż może to być taka dość trudna decyzja, ale zaczyna czytanie pustelnik, którego charakteryzuje ogromna mądrość, takie wycofanie, szukanie wewnątrz siebie odpowiedzi na nurtujące pytania w odosobnieniu. Dla tej osoby na przykład mogło już, ta osoba na przykład mogła stracić nadzieję, ale poszła szukać tego światła. No i to światło odnalazła.
Światło nadziei. Teraz ten król mieczy może tutaj jakby rozjaśnić tę sytuację. Może Wam powiedzieć, że nie jesteście aż w tak złej pozycji, ponieważ mamy tutaj tego cesarza. A cesarz to jest osoba, która wiadomo, ma swoje imperium, jest na takiej pozycji, że on już tylko właściwie to wydaje rozkazy. Jemu nikt nie jest w stanie się sprzeciwić. To może być też tak, że ta osoba może być bardzo, bardzo uparta w tym dniu. Może nie chcieć popuścić w jakiejś sytuacji. Dlatego potrzebny jest ten król mieczy, który jakby nawet może Wam pomóc w jakiejś sytuacji dotrzeć do tego cesarza, który może wydawać się niedostępny, który może stawiać granice, który może być bardzo uparty i taki wręcz niepopuszczający w jakiejś sytuacji. Uparł się, podjął decyzję i koniec. I nie popuści. Może ta osoba przedstawi mu na przykład, jakie są fakty, jakie jest prawo i tutaj nie będzie nawet takie osoby na jakimś wysokim stanowisku obowiązuje prawo. Czyli nawet takie osoby, które posiadają ogromne zasoby finansowe, również obowiązuje prawo. Tutaj jest ta osoba może nawet się odwrócić, może nie chcieć się komunikować, niestety. Mogą jakby pomóc Wam w tym dniu przepisy prawne.
Może ta wiedza, ta mądrość podpowiedziała Wam, żeby szukać pomocy u takiej osoby, bo ktoś może być niedostępny, może chcieć postawić na swoim i może na przykład Wam stwarzać z tego powodu problemy. Może oczekujecie jakichś wyjaśnień od tej osoby, może oczekujecie jakiejś odpowiedzi i tylko ten na przykład specjalista, ten prawnik, ta osoba, która posługuje się konkretną wiedzą i intelektem, może Wam pomóc dotrzeć do tej tutaj osoby, która może być bardzo uparta i niedostępna w tym dniu. Dziękuję.